Rewolwer to pistolet podstawowy dla szpiega. Zawiera on sześć pocisków w magazynku oraz dwadzieścia cztery. Kurczę, znowu się zepsuło. Będę potrzebował pomocy inżyniera i to dość pilnej. Hej. Wybaczcie, ale sprzęt, jaki dostałem, jak widać, nie działa, więc cały odcinek o rewolwerze zrobimy na żywca. A więc może zaczniemy od tego, do czego najlepszy jest rewolwer. Cóż, moim zdaniem jest on bardzo dobry do...
Bang, bang, I shoot you with my gun. Bang, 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 I shoot you with my treasure gun.
Dobra, myślałem, że to będzie cichsze. Wybaczcie, ale ja idę opatrzyć uszy. Dobrze więc, jak mówiłem na początku z płytki Team Fortress dwa nowej ery, podstawowy rewolwer to broń, jaką otrzymujemy na samym początku. Nie ma wad ani zalet, to czyni go jednym z lepszych rewolwerów, o ile nie najlepszym. I tutaj szpiedzy dzielą się na dwie grupy. Ci, którzy wybierają inne rewolwery oraz ci, którzy są wierni stokowi. I tak, wiem, słyszę wasze klawiatury o tym, jak bardzo Ambasador jest najlepszym rewolwerem w grze z kilkoma przekleństwami napisanymi z błędami ortograficznymi, ale jednak posłuchajcie. Co gdyby usunąć każdemu rewolwerowi statystyki pozytywne,
I don't feel so good.
a zostawić negatywne i postawić je razem ze stokiem? Cóż, Ambasador traci możliwość strzału w głowę, L'Etranger traci przedłużony czas trwania niewidzialności i jej odnowę przy trafieniu, Egzekutor dodatkowe obrażenia przy przebraniu i ignorancję na obronę, a Grzechotnik swoje kryty. I statystycznie mówiąc, z tych wszystkich broni, po usunięciu pozytywnych statystyk, Ambasador jest najgorszy. A jednym rewolwerem, jaki obrażeniowo jest podobny do stoka, jest Egzekutor. Ale wracając do rewolwera i jego statystyk. Ma on sześć naboi w magazynku i dwadzieścia cztery zapasowe. Jest to broń bardziej na średni i bliski zasięg, gdzie zadaje od trzydziestu pięciu do sześćdziesięciu obrażeń. Może nie zabijemy nikogo na dwa strzały, ale i tak ich zaboli i to dość mocno. A teraz... Tak, wiem, jest to dziwny rozdział, jednak dość ważny. Przynajmniej moim zdaniem. Bo zdarza się, że niektórzy szpiedzy zapominają o istnieniu rewolwera i udają Raidena, ale gdyby walczył nożem. No dobra, to w jakich sytuacjach schować nóż, a wyciągnąć rewolwer? Daj ten przykład głównie dla nowych graczy, którzy jeszcze nie wiedzą, co to Trickstab, oraz dla graczy, którzy mogą nie pojmować, jaką moc ma stokowy rewolwer. W tym przypadku mamy przykłady, gdzie na przykład snajper ma antyklingę. Uniemożliwia ona nam zadźganie go, a jeżeli będziemy na tyle niemądrzy, żeby go dźgnąć z tą rzeczą na plecach, zostaniemy porażeni prądem, co uniemożliwi nam atakowanie nożem, wejście w niewidzialność i zmianę broni na dwie sekundy, co może poskutkować naszą śmiercią. Przeciwnik wdepnie nas w ziemię. W tym przypadku chodzi o walkę z klasami typu... A no...
No cóż, właściwie z każdą klasą. Mówiąc szczerze, szpieg jest martwy, jeżeli nie wyjdzie mu dźgnięcie w plecy. Nawet gdy mu wyjdzie dźgnięcie w plecy, to jest raczej martwy, lub gdy znajdzie się w złym miejscu w złym czasie. Jeżeli jednak mamy szansę na zabicie kogoś rewolwerem, gdzie na przykład nie mamy jak dobiec do przeciwnika, a jest on skupiony na czymś innym, na przykład inżynier zaczynający budowanie konstrukcji lub ten nawet nasz snajper z antyklingą, gdy nie mamy wyboru, więc walczymy, na przykład gdy goni nas pyro, lub gdy przeciwnik ma mało zdrowia. W między innymi tych sytuacjach lepiej zabezpieczyć zabójstwo rewolwerem, a potem mieć szansę uciec, niż umrzeć od jego towarzyszy albo od niego, gdy zobaczy, że biegnie na niego szpieg z chęcią przerobienia go na filety. Myślę, że to chyba wszystko z takich porad odnośnie walki rewolwerem, więc teraz pora na ciekawostki. Tak, zapewne nikt się nie spodziewał ciekawostek o broniach, ale cóż. Czy wiedzieliście, że już po oficjalnym wydaniu gry szpieg dostał patcha, gdzie nie mógł przeładowywać rewolweru będąc niewidzialnym? Mówiąc szczerze, ciekawie byłoby zobaczyć coś takiego, gdzie szpieg nagle zmienia się w mutanta i ma trzy ręce, z czego jedną trzyma rewolwer, drugą zegarek niewidzialności, a trzecią przeładowuje. A no tak, mamy dzwon zmarłego. Poza tym są tu może gracze, którzy pamiętają jeszcze starą animację przeładowania. Została ona bowiem usunięta w aktualizacji Siła Charakteru i mówiąc szczerze, byłoby miło, gdyby była możliwość włączenia jej na przykład poprzez ustawienia w grze, albo te ustawienia zaawansowane, gdzie jeden szpieg woli animację, jaką mamy teraz, a drugi woli animację sprzed dwa tysiące piętnastego. A propos przeładowywania, szpieg przeładowuje rewolwery przy użyciu tak zwanego speedloadera, dzięki któremu, jak nazwa wskazuje, pozwala jednocześnie ładować sześć pocisków naraz. Ale jak wiadomo, przed przeładowaniem trzeba trochę postrzelać. A kiedyś, dawno temu, w dwa tysiące siódmym roku, rewolwer posiadał animację magazynka, który się przekręcał, by załadować nowy pocisk. Możecie teraz to zobaczyć, poza tym, z tego co widzę, kiedyś rewolwer także bardziej się świecił. Jednak to wszystko odnośnie ogólnych ciekawostek, więc teraz przejdźmy do jego wyglądu, ponieważ przypomina on rewolwery Colt Diamondback oraz Colt Python, a na jego rękojeści widnieje uderzające podobieństwo loga do tego z broni palnych producenta Sturm, Ruger and Company Incorporated. Jak, doktorze?
Your ears are fine, and your ears are fine, but I suggest you to come here tomorrow for a better check.
A wiesz może, kto się zajmuje dźwiękiem?
I guess it's Scout that takes care of the sound system, but why do you want to know this? Wait, your ears, that's why?
Zgadza się. Wiesz może, gdzie go znajdę?
I guess he's in his room masturbating to that nasty hentai. His room is on the right side, two rooms from here.
Hej, sorry za to na początku. Poza tym mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i że będziecie chcieli jeszcze kilka, o ile nie więcej odcinków z tej serii. A ja teraz muszę jedną rzecz załatwić, więc do zobaczenia i cześć.
Chyba to mam sprawę. O Jezus Maria, co to jest?
Oh my god, what the fuck? Wait, no, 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 that's not what you think it is.
To kulturalnie wytłumaczysz mi, co ty do kurwy nędzy oglądasz?
I'm not going to. It's my room, I can do what I want.
You're a scout! Why are you screaming so much? I can't play Witcher three in peace. Well, what the fuck is this, Scout?
I already said I can do what I want and watch what I want. Now both of you get the fuck out from here or else.
Nie, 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 jeszcze nie skończyliśmy. Pamiętasz może, skaucie, kto się zajmuje dźwiękiem w tej drużynie?
Oh shit, I'm dead.